Car Rosji składał hołd polskiemu królowi poprzez dotknięcie prawą ręką ziemi i ucałowanie jej trzy razy dokładnie tego dnia, dwudziestego dziewiątego października tysiąc sześćset jedenastego roku. Czy wy to rozumiecie, że w całej Polsce nie ma pół tablicy upamiętniającej to wydarzenie? Jedno z najsłynniejszych wydarzeń z całej tysiącletniej historii Polski. Jak wyjdziemy na ulicę gdziekolwiek, to mamy dziesięć tablic. Tu to, tu tamto, tu powstańcy styczniowi, tam Kościuszko i super. Tak powinno być. Ale hołd cara rosyjskiego Wasyla Szujskiego składany polskiemu królowi Zygmuntowi trzeciemu Wazie jest nieważny, tak? Komu to potrzebne? A dlaczego? Mniej ważny nawet niż jakieś artystyczne wymysły, jak lustro na ziemi za osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jeszcze ten hołd nie wydarzył się gdzieś za granicą, tylko u nas, w Warszawie, na Zamku Królewskim. Apeluję do władz, trzeba coś z tym zrobić. Tym bardziej, że była w Warszawie cała kaplica upamiętniająca to wydarzenie, zwana Kaplicą Moskiewską, gdzie pochowano cara wraz z braćmi. Tak, rosyjska rodzina carska zmarła w Polsce i pochowano ich w Warszawie. Słyszeliście kiedyś o tym? Nad wejściem do kaplicy była tablica, przez którą Rosjanie byli na nas wściekli przez blisko sto pięćdziesiąt lat. Carowie jeden po drugim pisali listy, żeby ją zniszczyć, tam tereferę. Nie wiem czemu, jak na niej były napisane same fakty. No ale w końcu przez Repnina im się to udało. Oprócz tego, że Rosjanie niszczyli wszystkie materiały związane z tym wydarzeniem, bo chcieli je po prostu wymazać z kart historii, to za samo wspomnienie podczas zaborów o hołdzie ruskim były surowe kary. Tak to chcieli wymazać przez stulecia i widocznie prawie im się to udało. Bo o ile dobrze pamiętam, to od trzydziestu pięciu lat jesteśmy niezależni od władzy moskiewskiej i do tej pory nie powstało nawet pół tablicy upamiętniającej to wiekopomne wydarzenie. Dlatego na początek proponuję tablicę o podobnej treści co ta oryginalna, którą przesyłam w opisie, powiesić na rynku w Warszawie albo na Zamku Królewskim, z tłumaczeniem na angielski oczywiście.